Bartek, to przed nami mecz z GKS Bełchatów. Ty już chyba jesteś wyjątkowo spragniony gry.
Tak, no wczoraj oglądałem mecz z trybun. Nienawidzę oglądać meczów z wysokości trybun.
Bardziej się denerwujesz wtedy?
Znaczy to, że się bardziej denerwuję. No, na pewno chciałbym być na boisku i kiedy widzę, że tym bardziej, że naszej drużynie nie za bardzo idzie, to chciałbym im pomóc, no niestety nie mogę. Na pewno tak, no na pewno każdy, który nie grał wczoraj, myślę, że ci, co też grali, to też na pewno by chcieli zagrać, chcą zagrać z Bełchatowem, bo to są mecze z Ekstraklasy, to są mecze na najwyższym poziomie i myślę, że fajnie w takich spotkaniach zagrać.
W poprzednich sezonach ten pierwszy mecz ligowy dobrze zaczynaliście z wysokiego C 4-0, 5-1. Teraz czego możemy się spodziewać tak naprawdę po tym meczu z Bełchatowem?
Nie wiem, no na pewno chcemy wygrać wysoko, bo gramy u siebie, gramy przed własną publicznością, gramy z Beniaminkiem, więc na pewno Legia chce wygrać ten mecz zdecydowanie.
Wiem, że to nie wygraliście i w większości ci zawodnicy, którzy zagrają w sobotę, to nie brali udziału w meczu z St. Patrick, ale jest gdzieś was takie poczucie, że chcecie zmazać ten obraz ze środy?
Nie no, myślę, że to zupełnie inna karta i myślę, że nawet jakbyśmy nie wiadomo jak mecz wygrali 5-0 czy 6-0, czy innym wynikiem się ten mecz skończył, to i tak kibice będą wiedzieć, że ten pierwszy mecz Ligi Mistrzów nie poszedł tak jak trzeba i myślę, że w rewanżu trzeba udowodnić, że jesteśmy zdecydowanie lepszą drużyną i ta forma myślę, że ma przyjść na trzecią, na czwartą rundę, tak jesteśmy szykowani i mam nadzieję, że tak będzie, że ta optymalna forma nastąpi właśnie w tych rundach, bo jakby nie patrzeć, to St. Patrick's powinniśmy przejść spokojnie i tylko i wyłącznie po naszych błędach gdzieś ten mecz wkrada się nerwowość. Dobrze, że strzeliliśmy bramkę. Myślę, że pojedziemy do Irlandii po pełne zwycięstwo i żeby nie było żadnych złudzeń.
Widzę, to tak naprawdę już mieliście jakoś tam trochę czasu, emocje opadły. Co się wczoraj stało, że ten mecz tak wyglądał, jak wygląda?
Ciężko powiedzieć. Tak szczerze mówiąc, nie ma co ukrywać, zagraliśmy słabo. Mi się wydaje, że szczególnie w pierwszej połowie pozwoliliśmy im zbyt za dużo, żeby się utrzymać przy piłce, zamiast żeby od razu podeszli do wysokiego pressingu, jak w ostatnim kwadransie było i już nie wychodzili często z swojej połowy boiska, a tak na początku nie było, że mogliśmy narzekać, że oni zaparkowali autokar przez pole karne, po prostu wychodzili, chcieli nas zaatakować, przyszli tu strzelić bramkę i udało im się. Mieli sytuację strzelić nawet więcej niż jedną, na szczęście ratował nas Duszan Iñaki. Cieszy nas ta bramka, ale szczególnie wynik nas, z wynikiem jesteśmy rozczarowani, bo chcieliśmy już wczoraj zapewnić awans do następnej kolejki, ale jeszcze jest 90 minut przed nami, jesteśmy świadomi, że jesteśmy lepszym zespołem, tylko to musimy udowodnić na samym boisku.
Ten mecz wyglądał, że tak powiem, zgodnie z założeniami taktycznymi. Chodzi mi przede wszystkim o to na przykład, że często graliście górne piłki do środkowania w pole karne, a to jakby na wyspiarski styl jest woda na młyn.
Tak. Właśnie tym nie było tak, że <clears throat> mamy tak zagrać w tym meczu. Też się zdziwiałem, szczególnie co te długie piłki leciały w kierunku Koseckiego, naszego najniższego zawodnika. I to naprawdę z ławki rezerwowych, jak obserwowałem pierwszą połowę, dziwiałem się z tego, bo nic z tego nie wynikało. Także okej grać na Koseckiego długie piłki w kierunku, ale za plecy linii obrony, że wtedy skorzystać z jego szybkości, a nie na walkę w powietrzu. Także tutaj sporo traciliśmy, bo potem te drugie piłki nie odbieraliśmy a znów do tego nie podchodziliśmy pressingiem, co ułatwiało im, że mogli spokojnie znów zagrać do stoperów, grali później do bramkarza, który też miał spokoju, a jak nie miał wyjścia, to wybijał długie piłku nawet na aut. Także grali mądrze, po co przyszli, to osiągnęli.
Przed nami mecz z GKS-em Bełchatów. Wypadałoby dobrze zacząć tą ligę, bo tak w sezonach mistrzowskich zaczynaliście od 4-0, od 5-1.
Tak, oczywiście.
Fajnie by było to powtórzyć.
Czas jest na bardzo dobry mecz przed waszą publicznością, bo nie mamy co ukrywać. Przegraliśmy Super Puchar, to też był mecz o stawkę, o trofeum. Przegraliśmy, teraz nie wygraliśmy właśnie z St. Patrickiem i jesteśmy coś winni i po prostu musimy dla siebie zagrać, podnieść tą atmosferę, tą formę dla następny mecz, który w tej chwili jest najważniejszy. Mówiłem wcześniej, że trzecia kolejka, trzecia runda eliminacyjna jest najważniejsza, ale teraz naprawdę nie mamy pewny awans i teraz przyszła środa dla nas jest najważniejszym meczem.